Za czym ta kolejka tutaj stoi?
<laughs> Za pączkami.
Ile planuje pan zjeść dzisiaj?
No, z osiem. <laughs>
Jakie nadzienie ulubione?
Wiśniowe.
Ile pączków zamierzacie dzisiaj zjeść?
No tak nie za dużo, może z dwa, żeby spalić.
Tak, a jeszcze nie planowałam w sumie. Zobaczymy, co będzie. Bo taka długa, długa kolejka, że nie wiadomo, czy coś zostanie.
A jakie smaki są wasze ulubione, jeśli chodzi o nadzienie?
Malina chyba.
E, moja Nutella zdecydowanie. Co roku biorę to samo.
Jakie nadzienie?
Nie wiem, zobaczymy, co mnie zaskoczy.
A jakie jest ulubione?
E, słodkie.
Ile pączków pani kupiła?
O, ja nie kupiłam dziesięć tylko. No, no tylko, ale to też dla sąsiadów.
Tylko?
No to...
Jakie nadzienie jest ulubione?
A jest ulubione z adwokatem. To jest najlepsze, ale wie Państwo, powiem, że tu są najlepsze pączki w całej Zielonej Górze. To powiem o tym, bo ja bardzo często tu przychodzę i tu kupuję.
dziesięć pączków na spółkę z sąsiadami, to ile zje pani?
No ja może trzy.